Kapłańskie serce. Rekolekcje o umocnienie powołania z Janem Pawłem II. Wakacje kleryckie. Od czasu, kiedy nawiązałem kontakt z seminarium, otwarła się nowa możliwość spędzenia wakacji. Zostałem skierowany przez księdza arcybiskupa do podkrakowskiej parafii w Racibowicach. Nie mogę nie wyrazić głębokiej wdzięczności dla proboszcza racibowickiego, księdza Józefa Jamroza i dla księży wikarych, którzy byli towarzyszami życia młodego tajnego seminarzysty. Wspominam zwłaszcza księdza Franciszka Szymonka, który potem w czasach terroru stalinowskiego był oskarżony w procesie pokazowym kurii krakowskiej i skazany na śmierć. Na szczęście po pewnym czasie został ułaskawiony. Wspominam także księdza Adama Bielę, mojego starszego kolegę z gimnazjum wadowickiego. Dzięki tym młodym kapłanom mogłem się zapoznać z życiem religijnym całej parafii. Niedługo potem na terenie wsi Bieńczyce, która należała do parafii w Racibowicach, wyrosło olbrzymie osiedle związane z Nową Hutą. Przebywałem tam wiele dni w czasie wakacji, zarówno w roku 1944, jak też w roku 1945 po zakończeniu wojny. Wiele czasu spędzałem w starym racibowickim kościele, pochodzącym jeszcze z czasów Jana Długosza. Wiele godzin przemedytowałem, spacerując po cmentarzu. Przywoziłem do Racibowic także swój warsztat studiów, tomy świętego Tomasza z komentarzami. Uczyłem się teologii niejako w samym centrum wielkiej teologicznej tradycji. Pisałem już wówczas pracę o świętym Janie od Krzyża.
Kierownictwo tej pracy w Krakowie już po otwarciu uniwersytetu przyjął ksiądz profesor Ignacy Różycki. Skończyłem ją natomiast na Angelicum pod kierownictwem ojca profesora Giorgio Largiarie. Kardynał Adam Sapieha. W stałej naszej formacji i przygotowaniu do kapłaństwa w szczególny sposób zaznaczyła się wielka postać księcia metropolity, późniejszego kardynała Adama Stefana Sapiehy, którego wspominam ze wzruszeniem i wdzięcznością. Jego wpływ był tym większy, że w okresie przejściowym, zanim udało się powrócić do budynku seminaryjnego, mieszkaliśmy w jego rezydencji i spotykaliśmy się z nim na co dzień. Metropolita krakowski został powołany do kolegium kardynalskiego zaraz po zakończeniu wojny, w wieku stosunkowo późnym. Całe społeczeństwo przyjęło tę nominację jako wyraz uznania dla tego wielkiego człowieka, który podczas okupacji był właściwie jedynym przedstawicielem narodu, wyrażającym jego godność w sposób przejrzysty dla wszystkich. Pamiętam ten dzień marcowy w Wielkim Poście, kiedy arcybiskup wrócił z Rzymu z świeżo otrzymanym kapeluszem kardynalskim. Studenci wzięli na barki jego samochód i przenieśli do kościoła mariackiego, co było wyrazem uniesienia religijnego i patriotycznego, które ta kreacja kardynalska wzbudzała w społeczeństwie. Wpływ rozmaitych środowisk i osób na moje powołanie. Mówiłem szeroko o środowisku seminaryjnym, ponieważ z pewnością miało ono wielki wpływ na moją formację kapłańską. Widzę jednak jasno, że Bóg pozwolił mi wsłuchać się w Jego głos również dzięki szczególnemu udziałowi wielu innych środowisk i osób. Rodzina. Moje przygotowanie seminaryjne do kapłaństwa zostało poniekąd zaancypowane, uprzedzone. W jakimś sensie przyczynili się do tego moi rodzice w domu rodzinnym, a zwłaszcza mój ojciec, który wcześnie owdowiał. Matkę straciłem jeszcze przed pierwszą komunią świętą w wieku 9 lat i dlatego mniej ją pamiętam i mniej jestem świadom jej wkładu w moje wychowanie religijne, a był on z pewnością bardzo duży.
Po jej śmierci, a następnie po śmierci mojego starszego brata, zostaliśmy we dwójkę z ojcem. Mogłem na co dzień obserwować jego życie, które było życiem surowym. Z zawodu był wojskowym, a kiedy owdowiał, stało się ono jeszcze bardziej życiem ciągłej modlitwy. Nieraz zdarzało mi się budzić w nocy i wtedy zastawałem mojego ojca na kolanach, tak jak na kolanach widywałem go zawsze w kościele parafialnym. Nigdy nie mówiliśmy z sobą o powołaniu kapłańskim, ale ten przykład mojego ojca był jakimś pierwszym domowym seminarium. List świętego Jana Pawła II do kapłanów na Wielki Czwartek 2000 roku. Skarb w naczyniach glinianych. To prawda, w dziejach kapłaństwa, tak samo jak w historii całego ludu Bożego, stykamy się także z mroczną obecnością grzechu. Wielokrotnie ludzka słabość szafarzy przesłoniła w nich oblicze Chrystusa. Ale czyż można się temu dziwić właśnie tutaj, w Wieczerniku? Tutaj nie tylko dokonała się zdrada Judasza, ale nawet Piotr musiał tu uświadomić sobie własną słabość, słysząc gorzką przepowiednię, że zaprze się Jezusa. Wybierając ludzi takich jak apostołowie, Chrystus nie miał złudzeń. Na takiej właśnie ludzkiej słabości położył sakramentalną pieczęć swojej obecności. Przyczynę tego wskazuje nam święty Paweł. Przechowujemy zaś ten skarb w naczyniach glinianych, aby z Boga była owa przeogromna moc, a nie z nas. Dlatego mimo wszystkich ułomności swoich kapłanów, lud Boży nie przestał wierzyć w moc Chrystusa działającą poprzez ich posługę. Czyż można nie wspomnieć w tym kontekście wspaniałego świadectwa biedaczyny z Asyżu?
Ten, który w swojej pokorze nie chciał zostać kapłanem, pozostawił w testamencie świadectwo wiary w tajemnicę Chrystusa obecnego w kapłanach, oświadczając, że byłby gotów korzystać z ich posługi nawet wówczas, gdyby go prześladowali i nie zważać na ich grzech. A czynię to, wyjaśniał, ponieważ w tym świecie nie widzę na sposób cielesny Najwyższego Syna Bożego inaczej, jak tylko pod postacią Jego Najświętszego Ciała i Najświętszej Krwi, które jedynie oni konsekrują i jedynie oni udzielają innym. Z tego miejsca, gdzie Chrystus wypowiedział święte słowa ustanawiające Eucharystię, wzywam was, drodzy bracia w kapłaństwie, do ponownego odkrycia daru i tajemnicy, które otrzymaliśmy. Aby zrozumieć je do głębi, musimy podjąć refleksję nad kapłaństwem Chrystusa. Rzecz jasna, cały lud Boży ma w nim udział na mocy chrztu. Ale Sobór Watykański II przypomina nam, że oprócz tego powszechnego uczestnictwa wszystkich ochrzczonych istnieje inne, szczególne uczestnictwo urzędowe, różniące się swą istotą od pierwszego, choć ściśle mu podporządkowane. Rozważmy kapłaństwo Chrystusa w szczególnej perspektywie związanej z jubileuszem wcielenia. Jubileusz wzywa nas do kontemplowania w Chrystusie wewnętrznej więzi istniejącej między Jego kapłaństwem a tajemnicą Jego osoby. Kapłaństwo Chrystusa nie jest przypadkowe, nie jest zadaniem, które mógłby On nie podjąć, ale jest wpisane w Jego tożsamość wcielonego Syna, człowieka Boga. W relacjach między ludzkością a Bogiem wszystko dokonuje się od tej pory przez Chrystusa. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej jak tylko przeze mnie. Dlatego Chrystus jest kapłanem wiecznego i powszechnego kapłaństwa, którego figurą i przygotowaniem było kapłaństwo pierwszego przymierza. Chrystus sprawuje je w pełni od chwili, gdy jako najwyższy kapłan zasiadł po prawicy tronu majestatu w niebiosach. Od tamtego czasu zmienił się sam status kapłaństwa wśród ludzi. Nie istnieje już inne kapłaństwo, jak tylko jedynie kapłaństwo Chrystusa. Są natomiast różne sposoby uczestnictwa w nim i sprawowania go.
Został zarazem udoskonalony sens ofiary, aktu kapłańskiego w najpełniejszym tego słowa znaczeniu. Na Golgocie Chrystus uczynił z własnego życia ofiarę, która na wieki zachowuje swoją wartość, ofiarę odkupieńczą, która na zawsze otworzyła drogę do komunii z Bogiem, zerwanej przez grzech. List do Hebrajczyków rzuca światło na tę tajemnicę, przytaczając jako słowa Chrystusa kilka wersetów Psalmu 40. Ofiary ani daru nie chciałeś, ale mi otworzyłeś ciało. Oto idę, aby spełniał wolę Twoją, Boże. Według autora listu te prorocze słowa zostały wypowiedziane przez Chrystusa w momencie Jego przyjścia na świat. Wyrażają one Jego tajemnicę i Jego misję. Zaczynają się więc urzeczywistniać już w chwili wcielenia, choć momentem szczytowym jest ofiara Golgoty. Od tamtego czasu każda ofiara sprawowana przez kapłana jest tylko ponownym przedstawieniem Ojcu jedynej ofiary Chrystusa, złożonej raz na zawsze. Sacerdos et hostia. Kapłan i żertwa. Ten aspekt ofiarniczy wyciska głębokie znamię na Eucharystii, a zarazem jest konstytutywnym wymiarem Chrystusowego kapłaństwa i tym samym także naszego kapłaństwa. W tym świetle odczytajmy ponownie słowa, które wypowiadamy każdego dnia, a które po raz pierwszy rozbrzmiały właśnie tutaj w wieczerniku. Bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. Słowa te zapisane w wersjach zasadniczo zbieżnych przez ewangelistów i przez świętego Pawła. Zostały one wypowiedziane w wieczerniku, późnym wieczorem Wielkiego Czwartku. Dając apostołom swoje ciało do spożycia i swoją krew do picia, Chrystus wyraził głęboką prawdę aktu, którego wkrótce miał dokonać na Golgocie. W eucharystycznym chlebie zawarte jest bowiem to samo ciało, które narodziło się z Maryi i zostało złożone w ofierze na krzyżu.
Ave verbum corpus natum de Maria Virgine, vere passum immolatum in cruce pro homine. Czyż można nie powracać wciąż na nowo do tej tajemnicy, która zawiera w sobie całe życie Kościoła? Przez 2000 lat ten sakrament był pokarmem niezliczonych wiernych. Z tego źródła wypłynęła rzeka łaski. Iluż świętych znalazło w nim nie tylko zadatek, ale prawie przedsmak raju. Dajmy się unieść porywowi kontemplacji nasyconej poezją i teologią, które święty Tomasz z Akwinu zawarł w słowach hymnu Pange Lingua, opiewającym tę tajemnicę. Dzisiaj echo tych słów dociera do mnie tutaj w Wieczerniku, jako głos licznych chrześcijańskich wspólnot rozsianych po całym świecie, rzeszy kapłanów, osób konsekrowanych i zwykłych wiernych, którzy każdego dnia adorują w skupieniu eucharystyczne misterium. Verbum caro, panem verbum, verbo carnem efficiut, fituque sanguis Christi, merum et is sensus deficit, et firmandum cor sincerum sola fides sufficit. Myśli świętego Jana Pawła II. Wszelkie starania o rozumowe w miarę możliwości i każdego przyswojenie i przeniknięcie prawd wiary nie powinny jednak przesłaniać faktu, że człowiek składa się nie tylko z rozumu. Dlatego zdrowa teologia zakłada dzielenie wiary i życia z Kościołem. Potrzebuje przestrzeni modlitwy. Przemówienie do biskupów, Salzburg, 24 czerwca 1988 rok.
Modlitwa Jana Pawła II za kapłanów. O Jezu, odwieczny arcykapłanie, boski ofiarniku, który w niezrównanym porywie miłości dla ludzi, Twych braci, sprawiłeś, że chrześcijańskie kapłaństwo wytrysło z boskiego serca Twego. Nie przestawaj wlewać w Twoich kapłanów ożywczych strumieni Twej nieskończonej miłości. Żyj w nich, o Panie, przeistaczaj ich serca, uczyń ich mocą Twojej łaski narzędziem swego miłosierdzia. Działaj w nich i przez nich i spraw, by przyoblekłszy się zupełnie w Ciebie, przez wierne naśladowanie Twych godnych uwielbienia cnót, wykonywali mocą Twego imienia i Twego ducha uczynki, które sam zdziałałeś dla zbawienia świata. Wracaj do nas, o Jezu, przez Twych kapłanów, ożyj w nich i przejdź znowu przez świat, ucząc, przebaczając, pocieszając, poświęcając się, nawiązując na nowo święte więzy miłości, łącząc serce boskie z sercem człowieczym. Amen.